Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Kłaniam się niziutko. No dzisiaj nam troszeczkę sąsiedzi. Posłuchajcie, no ile mogę czekać? W końcu stwierdziłam, że jak zacznę, to może oni prędzej skończą. Witam Was z popołudniową kaweczką. Witam, witam, witam. Posłuchajcie, takiej oto filiżaneczce dzisiaj pijemy, także kto ma chęć. No i pewnie słychać, jak to przełykam tą kawę, no bo słychać, no jakbym nie łykała, to by nie było słychać. Także kochani, łyk kawy popołudniowej i zabieramy się za ćwiczonka. Gotowi? <laughs> Wszyscy gotowi? Można zaczynać? Zatem zaczynamy. <laughs> Otwieram nasz kącik już. Posłuchajcie, ja tutaj wśród tych moich kwiatów, no tak, pomidory, gieranie i to, co widać, kochani. No to dobrze, rozruch najpierw. Pomyślałam, że no dobrze, no, każdy ma prawo tam postukać sobie, poprzymocowywać na balkonie. No ale <laughs> ile można czekać? No, może zrobią. Może troszeczkę już im to zajęło, to może będą kończyć. Słuchajcie, dobra. Wspieramy się, znaczy tak, wspieramy się. Ćwicząc, wspieramy swoje ciało, wspieramy swojego ducha. Pobudzamy energię i jak to napisała koleżanka, że no tak, może być ćwiczę, ale brakuje motywacji. No myślę, że w ogóle brakuje motywacji do życia. Nie chce się człowiekowi rano wstawać, nie chce się iść do pracy, czy do jakichś obowiązków, bo słuchajcie, no różne są prace, różne są obowiązki. No to teraz jest pytanie, jak to długo się dzieje i co nas w życiu zablokowało. Kochani, okej. Potrząsamy się, tak, tak. Trzęsiemy, trzęsiemy. Troszeczkę wargi. Luzikujemy. No i kochani, rozruch. Ręce do góry naprzemiennie. Czyli tak, stoimy sobie w lekkim rozkroku. Tu tak od strony technicznej i machamy łapkami. I tak minutka. Taki słychać. Głośno. Sąsiedzi na górze. Dobrze, dobrze, niech sobie może ubiorą ten balkon. Bo tak posłuchajcie, tutaj balkony zadbane, tak. A sąsiadów posłuchajcie, jak znaczy słychać. Wczoraj całe popołudnie do wieczora. Dzisiaj obiad. To tak fajnie słychać, wiecie, w sztućce, nie? Jak jedzą na talerzu, tak tam kroją, posługują się sztućcami na pewno. <laughs> Okej, no ale to ten balkon. Po to jest balkon, by być na zewnątrz. No nie wyobrażam sobie, posłuchajcie, kochani, mieszkania bez ogródka czy bez balkonu, no to naprawdę katastrofa.
Bo to jest takie, ja się śmieję, niemieckie słowo, katastrofa. No katastrofa, no to tak samo jak i po polsku dokładnie. Okej. I teraz tak, machamy sobie łapkami luźniutko. Luźniutko machamy. Słuchajcie, ręce się napracują, nadźwigają. No dużo rzeczy robimy rękami. Na nogach chodzimy. Słuchajcie, utrzymujemy równowagę, ale jednak rękami dużo robimy. Także rozluźniamy, żeby też poczuły, że jest im lepiej, luźniej. O. Zaraz poopukujemy. A bardzo mi się podobało. Posłuchajcie, jak też jest głęboki oddech. Ćwiczenie takie, znaczy taki wdech, wydech. No w ogóle jest, posłuchajcie, oddechy przy ćwiczeniu są fajne, ale jeszcze jest opukiwanie z tyłu głowy. Zaraz spróbujemy zrobić. <laughs> No spróbujemy, jak komu będzie pasowało. Jeszcze 10 sekund wyluzowywania. <laughs> Jeszcze 3. No i teraz robimy, posłuchajcie. Stoimy sobie, zobaczcie. I opukujemy głowę paluszkami, tył głowy. I wdech, wydech. Powiem wam, że super sprawa, bo dobre jest, bo się na tym skupiamy, bo słyszymy to stukanie i żeby nam nie przeszkadzało, no to się trzeba na skupianiu słychać, tak, trzeba to usłyszeć, nie? Wsłuchać w to stukanie. O, super sprawa. No dobra, posłuchajcie. No to włączamy do naszych ćwiczeń. Dobrze, a teraz jeszcze minutkę opukujemy jedną rękę, pół minutki łódeczką, czyli łapeczka w łódeczkę. Robimy taką łódeczkę, albo bym powiedziała miseczkę podłużną i paszki. I paszki. I zaraz będzie pół minutki i przejdziemy na drugą rękę. Dobra, przechodzimy na drugą rękę. I łódeczka. I meridiany tutaj opukujemy.
La, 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 la. La, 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 la. I paszki. Tutaj węzły chłonne. Patrzcie, jak to człowiek dawno się uczył na ten temat z biologii i zapomina. Chociaż posłuchajcie, no ciężko tak to wszystko pamiętać też. A czasem się było na wagarach, a czasem na wolnym. A czasem babka omijała temat, no bo akurat mnie babka zawsze biologii pytała, znaczy uczyła. Okej, kochani. I teraz tak, maszerujemy. Minutkę. Wysoko kolana. Maszerujemy w miejscu. Stoimy sobie luźno, czy stoimy, chodzimy. I wysoko kolana. Posłuchajcie. Tutaj brzuch wciągamy. O, ja tak wam mówiłam wczoraj, jak to mi to tak luźniej. No może mi luźniej. Tylko trzeba ćwiczyć, żeby tą skórę wciągało. <laughs> Może tłuszcz już puścił, tylko jeszcze, żeby się teraz mięśnie budowały. <laughs> Maszerują chłopcy, maszerują. <laughs> No maszerują. Minutkę maszerujemy. Tylko posłuchajcie, kolana jak najwyżej możemy. Jak najwyżej. No ja już tam poszłam. Trochę wracaj, wracaj. O, widzicie, sąsiedzi tyle montowali, w końcu zamontowali, mamy ciszę. No, poczekałam i dobrze wyszło. Jeszcze chwilunia. Jeszcze chwilunia. Okej. Teraz posłuchajcie, ulubione ćwiczenie. Tak patrzę, czy mnie widać może troszeczkę. Z tej strony wezmę. Ćwiczenie ulubione. To, co lubi kręgosłup, czyli stajemy w rozkroku i łapiemy się, posłuchajcie, za kostkę. Nie wiem, czy mnie widać. To moje tutaj pomidorki rosną. Ok. Stajemy w rozkroku, ręce szeroko i prawą ręką lewej kostki, a druga ręka idzie do góry i głowa za nią. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Bogusiu, dzień dobry. Witam serdecznie. Bożenko, dzień dobry. Witam. Anusie, witam. Basi i Ule też witam serdecznie. Marcinie, dzień dobry. Agusia, dzień dobry. Krystyna, dzień dobry. Stefanie, witam. Witam. <laughs> I kłaniam się niziutko. <laughs> Ewelinka, dzień dobry. I jeszcze chwila. A teraz posłuchajcie. Poprawiamy się. No, żeby było zawsze elegancko. Tutaj trzymamy mięśnie brzucha. Wciągamy i teraz robimy, posłuchajcie, stoimy sobie równiutko i się wyginamy do tyłu. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Posłuchajcie, z tą motywacją jest różnie. Jak nam się chce i płynie w nas ta energia, to nam się w ogóle oko otwiera, życie zaczyna się uśmiechać. Pytanie jest, co nas zablokowało? I co to było? I jak dawno? Trzeba sobie zacząć to pisać, wypisywać i wtedy będzie się nam przypominało. A druga sprawa, jeżeli nie znajdujemy nic i w ogóle nie pamiętamy już nic, a jesteśmy tacy zgnuśniali, to wymyślmy sobie prezent, że jak będę 2 tygodnie ćwiczyła czy ćwiczył, to sobie zrobię prezent dla siebie. No, pomyślcie. Taki jest pomysł. O. Uff. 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 O, wiecie co fajne te ćwiczenia. O. I w sumie po to ćwiczymy, żeby nam się chciało chcieć. No to pora się po prostu ruszyć. Tutaj razem ze mną. Raz, dwa, raz, dwa. Ja też dlatego nagrywam, bo mi jest przyjemniej z wami się ćwiczyć, tak? No po prostu, posłuchajcie, kochani. Dobra, następne ćwiczenie. Podchodzimy do ściany. Patrzę, czy mnie widać. Opieramy stopę na ścianie i się przyciągamy. I tak minutkę. Najpierw na prawej stopie. O. Czyli to jedno kolano prawej nogi wyprostowane, lewe się zgina. Oparci jesteśmy tą lewą nogą o ścianę. I ciach. I ciach. O.
Jo, maszerują chłopcy, maszerują. I maszerują, i pod górę. I jak się zdobywa Mount Everest? Krok za krokiem, krok za krokiem, krok za krokiem. A jak się motywuje? Myśl za myślą. I robimy krok za krokiem. I robimy, i działamy. Pierwsza sprawa, przestać myśleć i kombinować, tylko zacząć działać. Jeżeli tutaj jesteś i mnie oglądasz i pomyślisz, że wszyscy ćwiczą. Oczywiście, że najpierw może było w myślach, ale ćwiczą, no to zapraszam i ciebie. Dobra, zmiana nogi. Nie wiem, czy mnie tak ciasno, czy nie jestem jeszcze taka rozciągnięta. O, trochę chyba mi ciasno było. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Raz, dwa. Coś mi kolano? A nie. <laughs> Oj. No tak można się podeprzeć, posłuchajcie. Nikt nie mówił, że nie można się podpierać. Można. Bo pamiętajcie, że dochodzimy do perfekcji. Żadna artystka, żaden sportowiec, to nie jest tak, że on się obudził dzisiaj rano i stwierdził, że on będzie teraz zdobędzie wszystkie olimpiady, wygra i w ogóle. To jest wszystko ciężka praca. Tylko ćwiczymy tutaj, żeby nam było przyjemnie. To nie o to chodzi, że teraz mamy zdobywać medal. Mamy przezwyciężyć siebie i to jest najważniejsze. Przezwyciężyć swoje trudności i opory. Dobra, to teraz do tyłu skręt robimy. Bardzo je lubię, posłuchajcie, bo mówiłam wam, może nie wszyscy pamiętają, albo nie wszyscy słyszeli, przesunęłam o jedną dziurkę w pasku. Na mniej. Raz, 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 raz. Jak macie ścianę bliżej, bo ja mam dalej, to można oprzeć się tak rękami o ścianę. Stoi na stacji lokomotywa. <laughs> Ciężka, ogromna i pod niej spływa. <laughs> Lokomotywa. Stoi i sapie. Dyszy i dmucha. <laughs> Żar z ogromnego jej brzucha bucha. Buf, jak gorąco, uf, jak gorąco. Wagony do niej doczepiali ciężkie, ogromne z żelaza stali. I każdy... No już nie pamiętam. I jak to było? Siedzą <coughs> i jedzą same grubasy, siedzą i jedzą tłuste kiełbasy.
Aj, ale cina. No to posłuchajcie, jeszcze tak się wyluzujemy, zanim pójdziemy na podłogę. I zapraszam Was na podłogę. To, co mnie zawsze tak trochę denerwowało, jak przyszło dziecko pod balkon i tak, mamo, mamo. No i przed chwilą tak jest, mama, mama, no. I ja wtedy, jak taki głos słyszałam, to wychodziłam i mówię, tak słucham. Co sobie życzysz ode mnie? O to, ale pani nie jest moją mamą, ale jestem mamą. <laughs> No i już jej mama chyba tam porządek robiła, no bo to takie, wiecie, pół okolicy. Mama! <laughs> Okej, luzujemy, posłuchajcie, ramionkami, luzujemy. Robimy kółeczka do tyłu ramionami. O, głowę też tutaj luzujemy, jak już jesteśmy w tej partii ciała. To luzujemy. Ale posłuchajcie, jaka jest różnica, jak jest sprzyjające warunki są, jak te pomidory urosły. I koper. A szczypior. O. No dobra, jeszcze 10 sekund i kończymy. Kończymy to ćwiczenie. Zaraz, zaraz jeszcze parę musimy zrobić, to posłuchajcie. To tak jeszcze kilka minutek nam zostało. Nie ma dzisiaj długo. Okej. Okay. Teraz może jeszcze posłuchajcie. To ćwiczenia głową, szyją. Czyli zginamy głowę do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. Do tyłu, do przodu, do tyłu, do przodu. O, tu to by mi się masaż przydał. Mnie coś ciągnie. I teraz na boki. I na boczki ładnie kręcimy. Przyginamy głowę w stronę ramion. O.
Ok. I luzujemy głowę. Jakieś kółeczko lub dwa. O, jak mnie tam to blokuje. No, zobaczcie, jak to człowiek ma tych <clears throat> blokad nagle nieoczekiwany gdzieś tam. Bo to sztuka, posłuchajcie, poruszyć jak najwięcej mięśni. Żebyśmy się dowiedzieli, jak sytuacja naszego ciała wygląda. Dobra, kochani. To teraz do nogi skłony. Raz do jednej, raz do drugiej. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. Raz. Dwa. I jeszcze chwilę. Raz. I dwa. I raz. I dwa. I raz. I dwa. I raz. I dwa. Ok, kładziemy się, posłuchajcie. To może dzisiaj zrobimy odmianę. Kładziemy się na brzuchu. Ok. O. I teraz tak, wyciągamy ręce, ręce do przodu, nogi wyciągamy jak najdłużej, obciągnięte palce. I teraz tak, będziemy podnosić prawą rękę do góry i lewą nogę. O tak. O, zobaczcie. I jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. I luzujemy bioderka. To jest, posłuchajcie, najlepsze. Nawet jak się w głowie nam kołuje, to można się położyć. Czyli tak leżymy. Głowę oprzeć. Kochani, bateria się gdzieś skończyła w którymś momencie, ale aby zakończyć naszą dzisiejszą gimnastykę, Robimy opukiwanie głowy. To ćwiczenie. Posłuchajcie, chodzi mi o to, że jeżeli już jesteśmy w tych energiach, sobie tutaj siedzimy, ćwiczymy, to te nasze wszystkie rzeczy, które gdzieś tam były, siedziały w nas, one odeszły. I teraz chodzi o to, żeby postukać się w tył głowy, skupić się tam, myślami być. To znaczy skupić się, myślami być tak jak opuszki w tym miejscu na głowie. I tu na tym się sfokusować, skupić się, jak kto woli, jakie słowo. I nie myśleć o niczym, tylko właśnie się skupić. O, i czuć po prostu, o, czujemy, jak stukamy się w głowę. Opukujemy się, o, opukujemy się. O, i posłuchajcie. I luzujemy. Luzujemy. I na koniec dwa głębokie wdechy, takie wiecie, wdech i wydech do samego końca. Dziękuję. Dziękuję i zapraszam na jutro. I jestem wdzięczna, że jesteście, bo dzięki Wam chce mi się ćwiczyć codziennie. Dziękuję, pa, do zobaczenia do jutra.